Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, w energetyce na 14 sierpnia 2025 roku na czwartek. Dobrze mówię, dobrze mówię. Czwartek, czwartek, mój ulubiony dzień, więc mam nadzieję, że dla koziorożców wyjdzie dobra karta i nie tylko dla koziorożców, ale również dla innych znaków. Zaraz będziemy na to patrzyli. Ale najpierw powiem, jakie są aspekty planet. Tak naprawdę nie podglądałam, bo nieraz przed energetyką podejrzę, natomiast teraz nie podglądałam, ale już widzę. Mamy tak, 14 sierpnia, 226 dzień roku, czwartek, czyli naprawdę ten czas pędzi niesamowicie. I może przeliczymy najpierw numerologicznie, piątka z dnia, ósemka z miesiąca, dziewiątka z roku, czyli będziemy pod wpływem czwórki. Czwórka na pewno jest bardzo dobrą wibracją do pracy, takiej pracy u podstaw, żeby coś rozplanować, żeby coś dopiąć w szczegółach, żeby nie iść na skróty, tylko jak należy. Do tego dojdzie, już tutaj podglądam, o godzinie 15:21 jutro, Księżyc wchodzi w znak byka, czyli w znak ziemski, czyli znowu do wszelkiej pracy od podstaw, planowania, tego, co jest związane z ziemią, finansami, uporządkowaniem, ale również gdzieś tam sobie dogadzaniem, powinno nam towarzyszyć. I na pewno też w porównaniu z ostatnimi dwoma dniami, czyli w porównaniu do 12 i 13 sierpnia, nie wiem, jak Wam mija 13 sierpień, u mnie tak różnie, różnie, <laughs> różnie, nie będę opowiadała. Więc mam nadzieję, że Wam mija dobrze. Ja 13 jak najbardziej lubię, no ale mówimy o 14, zobaczymy, co będzie. Z dobrych aspektów, kochani, na pewno o godzinie 00:53 jest Księżyc w trygonie do Słońca, czyli bardzo dobry aspekt do relacji międzyludzkich, damsko-męskich, ale również w miarę do takiej harmonii wewnętrznej. No i co nam troszeczkę może zaburzyć emocje, z naciskiem zaburzyć emocje, a zaraz powiem zaburzyć komunikację. O godzinie 17:56 mamy Księżyc w kwadraturze do Plutona, czyli nasze emocje mogą być nieadekwatne do sytuacji, raczej w tą taką nie najlepszą stronę. I mam nadzieję, że już będziemy spali albo będziemy robili nie jakieś ważne rzeczy. O godzinie 23:48 mamy Księżyc w kwadraturze do Merkurego, czyli też tym razem zaburzona komunikacja. I myślę, że dużo osób wyjeżdżać będzie już jutro na długi weekend. Natomiast powiem tak, kochani, czy wieczorne wyjeżdżanie na weekend będzie super? No niekoniecznie, więc się przygotujcie na niespodziewane sytuacje albo że się będzie wydłużało, tak? I kochani, będziemy wyciągać karty. Ja mam przygotowany The World of Vision Tarot, tak jak mówię, w tej limitowanej edycji i już je biorę i będę wyciągała karty i tutaj już mam zanotowane, momencik, momencik, tylko muszę je dobrze poukładać, zanotowane, że zaczynam dzisiaj w zasadzie od końca, czyli od ryb. Mam nadzieję, że już jakieś ryby nas słuchają, oglądają, czyli co ciekawego, co dobrego, bo mam nadzieję, że tylko dobre rzeczy będą u ryb na 14. I już pierwsza karta, która się wyciągnęła. U ryb bardzo myślę, że miły dzień. Paź pucharów. Znaczy miły, aczkolwiek bym powiedziała nie wiadomo nijak znaczący. Paź pucharów zazwyczaj daje dobrą energię, ale też bardzo często takie troszeczkę spędzenie czasu na niczym, chyba że bardzo twórczo, bardzo artystycznie podejdziemy do życia, tak? No to wtedy mogę powiedzieć, że rzeczywiście to jest dobra karta do twórczości. Może sprawy związane z dziećmi też będą ważne, nie muszą być w relacjach, ale być może w myśleniu, rozwiązywaniu jakichś problemów. Co dla barana? Dla barana mamy, kochani, ósemkę pucharów. Tutaj ósemka pucharów bardzo ładna. Ja o ósemce pucharów zawsze mówię mały eremita. Co on oznacza? On oznacza, że od różnych spraw, a szczególnie emocji, tutaj ten księżyc w pełni, należy się zdystansować. Czyli jeżeli barany nie wiedzą, jaką decyzję podjąć, to na siłę nie podejmować, zdystansować się, odizolować i myślę, że wiele rzeczy będzie się układało. Co dla byka? Dla byka, kochani, mamy kartę czwórkę denarów, czyli byki, zresztą księżyc jutro w waszym znaku, to co będzie ważne, sprawy zawodowo-finansowe i na nich powinniście się koncentrować, raczej gromadzić, budować niż wydawać. Z minusów może być to, że możecie być za bardzo upierdliwi w szczegółach i za bardzo oszczędzać. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt mamy kartę głupca. Kiedyś kartę głupca nie lubiłam, ale teraz lubię. Karta głupca jest kartą 0, czyli mówi to, jaki będzie ten dzień dla ciebie, w dużej mierze zależy od ciebie i ty możesz go narysować, naszkicować. Natomiast co rób? Rób rzeczy przyjemne, głupie, baw się życiem, ciesz się z życia, ciesz się małymi rzeczami, no i też sprawy związane z dzieckiem, dziećmi mogą być ważne.
Co dla raka? Dla raka, kochani, mamy dwójkę buław. Dwójka buław w negatywie może oznaczać rozkrok i problemy związane z podejmowaniem decyzji, albo to, że jakieś dwie rzeczy trzeba będzie połączyć. Natomiast z dobrych rzeczy na pewno dobra karta do parowania się, do parowania przyjacielskiego, do parowania uczuciowego, a najbardziej do parowania seksualnego. Czyli jeżeli byście raki chciały poczuć większe emocje, to jest do tego czas. Czy te emocje i znajomości przetrwają? Pewnie nie, ale emocji może być co niemiara. Co dla lwa? Dla lwa mamy koło fortuny, bardzo ciekawe tutaj koło fortuny, spójrzcie na jej oczy. Koło fortuny oczywiście mówi, że życie kołem się toczy, raz może być dobrze, raz może być źle, ale to, co będzie najważniejsze jutro dla lwów, żeby umieć wykorzystać to, co niesie los. Jeżeli coś do Was przychodzi dobrego, bierzcie to, nawet jeżeli miałoby krótko trwać. Jeżeli coś się nie udaje, to też zaakceptujcie i bierzcie to, co się udaje. Co dla panny? Dla panny mamy kartę diabeł, też ciekawa, ona była już wyciągana. Karta diabeł mówi o dużych emocjach. Emocje mogą być pozytywne, emocje mogą być negatywne, natomiast na pewno ważne jest to, żeby tak jak gdyby nie zaburzyły waszego prawdziwego widzenia. Z dobrych rzeczy różnego rodzaju żądze mogą was się budzić, również genialne pomysły, ale ta karta mówi: uważaj na różnego rodzaju manipulacje, oszustwa. I już patrzymy dalej. Co dla wagi? Co dla wagi? Dla wagi nie najlepsza karta, dziesiątka mieczy. Przy dziesiątce mieczy zawsze mówię, że trzeba się ochraniać, bo mogą być jakieś ciosy z zewnątrz. Oczywiście nie muszą być to typowo na Was skierowane, może czymś, co usłyszycie w telewizji czy gdziekolwiek indziej, możecie się gdzieś, no nie wiem, przestraszyć, mieć lęki, tak? Czyli ja bym powiedziała, ochraniajcie siebie, ochraniajcie siebie przed negatywnym słowem innych, bo miecze to słowo, ale też przed negatywnymi wiadomościami. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona mamy ósemkę denarów. Ósemka denarów, bardzo dobra karta, mówiąca o tym, że pomimo, że już jutro początek długiego weekendu, to dzień dla Was może być pracowity. Nie musi być on związany tylko i wyłącznie z pracą jako pracą taką zawodową, może być z pracą domową, czyli jest szansa, że dużo rzeczy zrobicie. To nie musi być sprzątanie, może być ugotowanie, może być zmierzenie się z czymś, czyli pracujcie, nie lęćcie się, Nie ociągajcie, bo powinno być git. Co dla strzelca? Dla strzelca mamy silną kartę kapłana, czyli strzelce będą silne, mądre i gdyby chciały kogoś nauczać albo same się czegoś nauczyć, to jest to super karta. To jest też karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne. Można też prosić o pomoc jakiegoś mężczyznę. Co dla koziorożca? Dla koziorożca nie najlepsza karta, to bardzo niedobrze. Dwójka mieczy, czyli karta X, nie wszystko, co sobie zaplanujecie, może wyjść. No i jeżeli coś Wam nie będzie wychodziło, to po prostu odpuśćcie. To jest też karta troszeczkę taka, no nie chciałabym powiedzieć, że coś stracić, ale no coś może być nie po Waszej myśli. Gdybym miała dobre rzeczy z tej karty wyciągnąć, ja sama koziorożec, no to wziąć się za coś trudnego intelektualnie i wtedy w ten sposób ta karta się zrealizuje, czyli nie będą jakieś napięcia zewnętrzne czy problemy, tylko intelektualne. Idziemy dalej. Wodnik, co dla wodnika? Dla wodnika ósemka mieczy, czyli wodniki mogą mieć tendencję do wiązania sobie rąk niepotrzebnie myślami, tak? Więc nie ograniczajcie siebie, starajcie się w dobrym aspekcie wiele rzeczy widzieć. I tutaj tak, widzę, że są czyjeś urodziny. Urodziny pani Dagmary Wiśniewskiej i już wyciągam kartę dla pani urodzinową. Wszystkiego najlepszego. Karta doradca na cały rok, karta urodzinowa to jest na rok, czyli na to się należy otwierać. Archanioł Azrael mówi do pani, jesteś naturalnym doradcą, a twoje przewodnictwo i wsparcie przynosi korzyści wielu ludziom. Przepiękna karta, czyli ten rok nie tylko dla siebie, ale dla innych. I tutaj coś napisała pani Maria, pani Magdaleno, 15.08 są, ale nie wiem, o co chodzi. Ale jeszcze pani Julitus napisała, wiem, że pani kanał jest typowo ezoteryczny, ale nie wytrzymałam i napisałam, że 12 sierpnia to Światowy Dzień Słonia. Uwielbiam je. Tak, słonie ja też uwielbiam. Uwielbiam słonie. Kiedyś nawet kolekcjonowałam figurki słoni, teraz już nie kolekcjonuję. No i dobrze, że pani napisała. Jeżeli macie takie ciekawostki, o których ja nie wiem albo zapomniałam, to oczywiście możecie w komentarzach pisać. Kochani, bardzo dziękuję. Do zobaczenia jutro. Jutro też na pewno wcześniej i być może będzie więcej energetyk, bo chciałabym długi weekend spędzić bez telefonu i bez komputera. Pytanie na ile, a pani są moje urodziny, ale 15, to jeszcze pani Mario mamy chwilę czasu, bo dzisiaj jest wyciągana karta na 14, czyli jutro. Jutro też energetyka będzie wcześniej. Więc kochani, Będę, tak jak mówię, jutro na pewno będzie na żywo, może być nie jedna, natomiast tak jak mówię, będę chciała, nie wiem, czy mi się uda, bo to nie tylko kwestia kontaktu z Wami, ale swojej silnej woli, żeby do komputera nie zaglądać, ani do telefonu. Już rodzinie powiedziałam, nawet Kubie, że będę nieosiągalna. Dobrze by było jeszcze, żeby bez telewizora, ale ostatnio jakiś tam serial oglądam, więc pewnie trudno mi będzie, ale na pewno będę chciała bez internetu i bez telefonu przynajmniej te 3 dni, piątek, sobota, niedziela, spędzić, nawet gdybym miała nic nie robić. Kochani, dziękuję, do zobaczenia jutro, jutro też wcześniej. Pa, kochani.